Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Nowy rok, nowe LEGO City i nowy posterunek policji, który mam wrażenie, że z każdą kolejną wersją po prostu karłowacieje. 668 elementów za 270 zł katalogowo. To jest, myślę, całkiem przyzwoity przelicznik, tym bardziej, że w Alto ten zestaw i tak znajdziecie jeszcze taniej aniżeli cena katalogowa. No ale sam budynek, kurczę, jakoś tak, wiecie, no jest dużo mniejszy niż poprzednie posterunki. Już ten ostatni, który Wam pokazywałem jakoś pod koniec ubiegłego roku, był dość mały w stosunku do tego jeszcze poprzedniego, który zdecydowanie z tej trójki tak na pierwszy rzut oka prezentował się najlepiej. Mamy tutaj sporo pojazdów, bo jest jakiś radiowóz, mamy też oczywiście helikopter, ale bardzo mały. No i mamy też taki samochód, którym poruszają się złodzieje i to jest w ogóle samochód, który zbiera śmieci. I mam wrażenie, że to jest największy pojazd i on też zabrał całkiem dużo elementów z tego zestawu i to kosztem oczywiście wielkości posterunku. Zaraz zobaczymy oczywiście, jak to wszystko wygląda. Potem jak go złożę, to też będziemy mogli zajrzeć do środka, no ale mam jakiś taki dystans, bo to powinna być taka konstrukcja flagowa. Policja bardzo mocno kojarzy się z LEGO City, tak samo jak Straż Pożarna i tam też te konstrukcje maleją, no ale może w środku będzie naprawdę całkiem spoko. Jest śmieciarka, są płytki drogowe, a gdzieś tam w tle komisariat, no bo oczywiście po co on ma grać tutaj główną rolę. A teraz tak całkiem serio. Naprawdę niewielkie, biedne wręcz więzienie, ale jest wiewiórka i akurat to, że wiewiórki są wpychane do wielu zestawów City w tym momencie mi nie przeszkadza, bo wyglądają uroczo i są naprawdę słodkie. A płytki drogowe, okej, tutaj jeszcze ta płytka jest wkomponowana całkiem sensownie, bo mamy taki podjazd i to jest sensowne usprawiedliwienie, bo kiedy mamy te płytki wepchnięte tak na siłę, żeby zrobić taką niby pseudo podstawkę do zestawu, no to wtedy zalewa mnie krew. A tutaj jest jakoś tak jeszcze to w miarę do przełknięcia. No dobra, jest ten samochód policyjny, który ma też taką jakby celę mobilną, możemy sobie oczywiście tam przewieźć więźnia, albo też możemy na przykład tego psa sobie tam zmieścić. Helikopter wygląda jak helikopter z Polibaga, więc jakby tutaj to też jest trochę taki wypełniacz na siłę, ale najbardziej przejmujące jest to, jak wygląda komisariat. On jest naprawdę bardzo taki cieniutki. Tutaj jest cela, tu w ogóle chyba są hantle, więc zakładam, że tam jest spacerniak dla więźniów i przy okazji mogą sobie poćwiczyć. Standardowo, co musi znaleźć się w komisariacie policji? No, musi się znaleźć miejsce, gdzie możemy zrobić zdjęcie więźniowi. Super. No i więzień oczywiście musi dbać tutaj o swoją tężyznę fizyczną. Mamy też dźwiganą barierkę, co też jest standardem, tylko za każdym razem jest tak, że kolejna edycja tego budynku powoduje, że ma mniej więcej podobne rzeczy, ale tak coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. I tyle. Ciekawe, jak będzie wyglądać posterunek policji za, nie wiem, 10 lat.
8 płytek drogowych i tekturowa podstawka z nadrukowanym komisariatem plus figurki, żeby się bawić. O, i to jest coś, co nie jest regułą. Mamy zafoliowane instrukcje, dzięki temu one się nie pogniotły, dzięki temu naklejki też są w całości. Co prawda nie ma ich jakoś tutaj specjalnie dużo, kilka napisów police, tutaj jakaś taka złota odznaka z gwiazdą, mamy też, to jest w ogóle świetne. Co robią złodzieje, żeby wtopić się w tłum? No, jeżdżą śmieciarką, ale co jest na masce śmieciarki? Maska złodzieja w kuble na śmieci. Okej, nie mnie oceniać, najwidoczniej ci złodzieje są najgorszymi złodziejami na świecie. Jeśli chodzi o płytki drogowe, no to płytka jest jedna taka podstawowa 16 na 16 studów, kilka worków, które zaraz zamienię w komisariat. No i tak wspaniale prezentuje się nowy posterunek. Dobra, koniec żartów. Oczywiście nie jest wspaniały, nie jest okazały, ale ma całkiem fajny pojazd, bo śmieciarka naprawdę prezentuje się nie najgorzej. No to co, może najpierw pokażę wam pojazdy, a potem zajrzymy do środka. No i też pooglądamy, jak to wszystko wygląda na zewnątrz, bo trochę tutaj się dzieje, mimo tego, że tej przestrzeni za wiele nie ma. Na początek pojazdy policyjne i pierwsza rzecz, którą wam muszę pokazać, to jest to skandaliczne odrapanie na szybce helikoptera. Wygląda to naprawdę paskudnie i niestety było tak fabrycznie. No, co ja mogę poradzić? Mogę to reklamować, ale jaka jest szansa, że ja to dostanę w dobrym stanie, kiedy przyjdzie nowa szybka? Pewnie tak samo dużo to są szanse, jak to, że w pudełku tak fabrycznie też trafię całkiem spoko. Dobra. W ogóle ta szybka jest średnio tak spasowana, bo tutaj zwróćcie uwagę, że śmigło nam kompletnie przeszkadza w takim konkretnym dźwignięciu tej szybki. No i to ułożenie to jest takie chyba najsensowniejsze, żeby dźwignąć ją do góry. Tutaj mamy jakieś takie zegary pokładowe, że niby sterowanie, ale nie ma tutaj ani kierownicy, ani jakichś wajch, nie ma absolutnie nic. I naprawdę konstrukcja tego helikoptera jest bardzo biedna. No, tak szczerze mówiąc, to gdyby on się pojawił w jakimś polibagu gratisowym do zakupów za 100 parę złotych zestawów LEGO City, jeszcze okej, ale jako część posterunku, kurczę, <laughs> naprawdę jest fatalny. Nieco lepiej wygląda ten samochód, który jest takim niby dostawczakiem, ale myślę, że konstrukcyjnie daje radę. Co prawda prześwit to jest w ogóle taki, że on praktycznie nie istnieje, on sunie wręcz po ziemi. Mamy tutaj też znowu takie niedopracowania, które pojawiają się coraz częściej w samochodach, czyli robią nam się przy nadkolach prześwity, widać po prostu szpary i wygląda to bardzo źle. Z przodu jeszcze ujdzie, aczkolwiek tutaj też cała maska jest może trochę za niska w stosunku do tego, jak jest zabudowany wyżej, ale tutaj jeszcze jakoś jest w stanie się obronić. Chyba najbardziej tak źle wygląda właśnie od boku. No i w środku możemy zmieścić kierowcę i to właściwie tyle, bo dwóch figurek tutaj nie wciśniemy, więc samochód jest szeroki na 6 studów, a tak wygląda z tyłu. Mamy tutaj jeszcze taką mobilną celę, możemy oczywiście jakiegoś złodziejaszka przyskrzynić i dowieźć go już na miejsce.
A tak wygląda najlepsza część tego zestawu, czyli śmieciarka. Po pierwsze, śmieciarka ma takie ramię, gdzie możemy sobie wjeżdżać w kontener i dźwignąć sobie później, tak wsypać śmieci, które tam się znajdują w kontenerze. Jeszcze dźwigniemy sobie dach. Cyk, ryba wyrzucona, wszystko działa jak należy i jest naprawdę w porządku. Rybę wkładam z powrotem do tego pojemnika na śmieci. Pojemnik też jest jeszcze na kółeczkach, całkiem w porządku. Jeśli chodzi o to, jak śmieciarka wygląda z przodu, ok, ujdzie, jest taka bardzo masywna. Tutaj jest gdzieś tam jeszcze poobijana jakimiś kawałkami blachy. Nie ma w ogóle absolutnie żadnych drzwi, ani nawet takich, powiedziałbym, namiastek drzwi, co akurat jest smutne, no ale co ja mogę poradzić. W środku miejsce dla kierowcy, nie ma nawet fotela, okej. W ogóle niedługo może samochody to po prostu będą koła i szyba, bo przecież czemu nie? No i z tyłu tak prezentuje się cały ten pojemnik na śmieci, który nawet nie jest odgrodzony od kabiny dla kierowcy, więc gdybyśmy tutaj nasypali bardzo dużo śmieci, to one by kierowcę od tyłu zasypały. Od zewnątrz wygląda nie najgorzej, w środku jest absurdalna wręcz, ale czy te nowe zestawy z LEGO City właśnie takie nie są? No są, to teraz przejdźmy do komisariatu. A pokazywanie komisariatu pokażę Wam od parteru i od zewnątrz, i w środku. Po pierwsze, bardzo myślę taka sensowna rzecz, to jest miejsce, gdzie możemy tresować psa. Pies nawet, jak widzicie, tutaj zrobił kupę. Bierzemy sobie pieska i piesek sobie może przejść przez taką pochylnię. Tutaj może poprzechodzić między tyczkami. Spoko sprawa, a wcześniej czegoś takiego nie mieliśmy, to zdecydowanie na plus. Tutaj mamy jakąś taką portiernię, jest element do sterowania szlabanem, mamy też donata, więc to akurat spoko, te elementy są w porządku. Możemy sobie oczywiście dźwigać tutaj barierkę, wpuszczać samochód do środka. No i mamy wejście do posterunku. Tutaj jest oczywiście monitoring, na szczęście nie osiedlowy. Tutaj mamy celę i tam jest spacerniak. Zaraz sobie tam pozaglądamy do środka. Tutaj jeszcze cela ma taką funkcję, że zwróćcie uwagę, już ten mur powinien zostać po prostu poprawiony, zamurowany, dołożone te brakujące cegły, ale wiadomo, no jest to po to, żeby śmieciarka mogła tutaj wjechać i zrobić tak, bang, odpada muszla, jest nawet przetykaczka, jest jakiś pożółknięty papier i z celi można wtedy wiać. Pojawia się również wiewiórka, no to myślę, że całkiem miły akcent, a w środku w celi jeszcze znajdziemy oprócz wspomnianego wcześniej sedesu łóżko. Tutaj mamy niewielki spacerniak, jest też wejście, czy też wyjście właściwie z celi. Mamy tutaj hantle, jest bardzo proste drzewko i idziemy dalej, no bo tu możemy sobie oczywiście wejść na ten posterunek od zewnątrz, a tutaj jest już jego wnętrze. No i wygląda to tak, że mamy nieśmiertelny wręcz ekspres, który zawsze się na tych posterunkach pojawia. Tutaj mamy no, jakieś takie biurko, gdzie ktoś nas na tym posterunku wita, a w tle widzimy jakiś taki plakat z mapą miasta, mamy tam też list gończy, mamy też jakiś list wewnętrzny i tak dalej. To możemy teraz przejść nieco wyżej i pokażę Wam, jak to się prezentuje na pierwszym i drugim piętrze.
Absolutnie nie rozumiem zabudowania tego komisariatu tymi wielkimi skosami. Zawsze komisariaty były w jakiś sposób otwarte, tak żeby można było po prostu się nimi bawić, żeby tutaj można było włożyć ręce i gdzieś tam tymi minifigurkami się poruszać. Tutaj to jest absolutnie dla mnie niezrozumiałe. Tutaj znajdziemy oczywiście lądowisko dla helikoptera, jest jeszcze jakiś reflektor. Mamy dwa fragmenty, które zostały zastawione. No i teraz tak, tutaj możemy sobie na pierwszym piętrze zobaczyć, że mamy tą miarkę, gdzie przystawiamy minifigurkę, robimy złodziejowi zdjęcia. Znalazło się też miejsce na kolejne donaty, mamy też jakieś krótkofalówki. A wyżej jest taka wieża, gdzie pewnie tutaj ktoś nawiguje, czy helikopter może lądować, startować i tak dalej. Jest też lornetka, kubek, no i jeszcze nieco wyżej mamy radar. Wygląda to w ten sposób, plus jeszcze dwie anteny. A jak to wygląda od zewnątrz? O, aż mi statyw zapiszczał z wrażenia. A z zewnątrz prezentuje się to tak. Możemy sobie tutaj wyjść na taki niewielki balkon. No a tutaj jest takie przejście, które w ogóle nie jest zabudowane, nie jest zastawione w żaden sposób. I schodzimy sobie z helikoptera, cyk, na dół. No i jesteśmy już w tym miejscu, gdzie robimy zdjęcia złodziejom. Absolutnie to jest dziwne, nie rozumiem tych skosów, można było to po prostu zabudować tak jak w innych tych starszych posterunkach policji i pewnie miałoby to więcej sensu, ale tutaj po prostu jest niemiłosiernie ciasno. Tylko 5 minifigurek w komisariacie. Naprawdę powinny być tutaj figurki w ilości 7, może 8 sztuk. No a dostajemy dwójkę złodziei i trójkę policjantów. Jest pani policjantka i pan policjant, jest ich jakiś tutaj szef komendant, pojawia się piesek, no i dwójka złodziei, którzy prezentują się najciekawiej z całej piątki. No bo tutaj mamy takiego pana złodzieja, który chyba go trochę zemdliło, jakby się <laughs> najadł za dużo pączków. Ewentualnie można go jeszcze zamaskować, bo dostał taką brodę. No i wcale nie widać, że to złodziej, prawda? No, a pani złodziejka, cóż, ja kiedyś chyba mówiłem przy okazji jakiejś takiej fryzury, że fryzjer, który robi coś takiego, to powinien iść do więzienia. <laughs> No i zakładam, że może poszedł i właśnie to jest fryzjer i ona go ratuje. Mamy oczywiście jeszcze alternatywny wyraz twarzy w postaci tej maski na twarz, takiej typowo złodziejskiej. No a jeśli chodzi o policjantów, no to myślę, że tutaj mamy taką klasykę, więc oni wyglądają bardzo standardowo, aczkolwiek dziwią mnie trochę te krótkie włosy dla pani policjantki, bo najczęściej panie policjantki dostają jakiś taki, nie wiem, koński ogon, ewentualnie czapkę z wystającymi włosami, a tutaj zdecydowano się tak dość niestandardowo na krótkie włoski. Czy jest dobrze? No raczej średnio bym powiedział, bo naprawdę wciskanie na siłę płytek drogowych tutaj jeszcze jakoś się broni, bo dzięki temu dostajemy taki dość duży plac przed samym posterunkiem, natomiast cała konstrukcja jest niemiłosiernie ciasna. Ten posterunek nie ma nic wspólnego ani z poprzednim, ani jeszcze bardziej z tym całkiem poprzednim komisariatem, nie mówiąc już o tych starych, klasycznych konstrukcjach.
no jest naprawdę mocno przeciętnie. Jeśli macie jeszcze możliwość, żeby kupić poprzedni posterunek, to po prostu nim się zainteresujcie. Tutaj jeszcze w ogóle ten helikopter to jest w ogóle jakaś totalna kaszana. A jeśli chodzi o najciekawszą część, to jest to śmieciarka. Tyle, że ona wygląda w miarę sensownie od zewnątrz, a w środku tam brakuje przede wszystkim ściany, która odgradzałaby kierowcę od tych śmieci, które mógłby wrzucić do środka. Ale okej, może ktoś ją przygotował tak na szybko, tylko po to, żeby uwolnić kogoś z więzienia. No dobra, dość narzekania, to naprawdę nie jest udany zestaw, więc jeśli chcecie bawić się w LEGO Policję, to raczej nie z tym zestawem. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!